Zakochany w Bogu <coughs> czy zakochany w człowieku? W czym zakochany jestem? W Chrystusie czy w człowieku? W Chrystusie czy w Kościele? W czym jestem zakochany? W ciele Chrystusa czy w Chrystusie? Kto jest małżonkiem moim? Ciało Chrystusa czy Chrystus? Błogosławiony ten, który kto, co? Ufa komu? Człowiekowi? Błogosławiony, który ufnością jest Pan, a nie człowiek. A przeklęty, kto polega na człowieku i w ciele w ogóle szuka swojej siły. Wiecie, co charakteryzowało wszystkich tutaj ludzi, którzy są opisani? Że oni mieli <clears throat> osobistą, silną, bliską, codzienną relację z Jezusem. To był ich fundament. Jeśli nie mamy tej relacji codziennie, to jest trwanie w Chrystusie. Intymna relacja. I tam przyjdzie Duch Święty, tam będzie wybudowało się namaszczenie, które jest w tobie i nad tobą. To tam wszystko, w tak zwanej komorze, tak? W miejscu ukrytym. Ile miejsca ukrytego mam dzisiaj, ja i ty? Na tyle jestem silny w Bogu. Tyle, ile ukrytego życia mojego, o którym nie wiesz, w Bogu, na tyle ja jestem z Bogiem. Jak nie mam relacji z Bogiem lub wiecie, od czasu do czasu, od czasu do czasu pierdnąć można. Jak nie mam relacji z Bogiem, to jestem narażony jak kaczka na zwiedzenie, do odstrzału. Bo łykam jak pelikan wszystko, co ludzie gadają. Bo ludzie mogą gadać pięknie, ale nie wiadomo, jaki tam jest duch. Badajcie duchy, wiecie, ile duchów w ogóle działa różnych? Natomiast jak ty masz intymną relację z Bogiem, prawdziwą, sercem, pogłębiającą się z dnia na dzień, nie wychodzisz z komory w ogóle już, jesteś w duchu cały czas. Twoja świadomość jest już tak silna, taka stała i coraz głębsza Boga w tobie i w ogóle, że na kilometr wyczuwasz zwiedzenia. Jakieś ludzie gadają, stadiony, wiecie. Są inne duchy, inna Ewangelia i coraz większy kocioł robi diabeł, bo diabeł nie jest głupi. <clears throat> Ale diabeł nie zrobi kotła, on przyjdzie do ciebie czasami, tak? I niech przychodzi.
Się zderzy w ogóle z chwałą Jezusa, tak? I oślepnie. Tylko On wtedy oślepnie, kiedy ty będziesz miał relację z Bogiem. Rozumiesz? W ogóle Bóg tego pragnie. Jezus, jak pannę młodą, pan młody nosi na rękach, tak Jezus nosi swoją ulubienicę, jest zakochany w niej, rozumiesz? Jest rozkochany w niej. Bóg pragnie, rozumiesz? I indywidualna relacja z Bogiem jest najważniejsza. Nie być w Kościele, w ciele Chrystusa i wszędzie inne, wszystkie rzeczy. To są wszystko rzeczy drugo, trzecio, czwarto, piątorzędne. Ty jesteś powołany do indywidualnej przede wszystkim relacji z Jezusem. Rozumiesz? Dzień i noc, dzień i noc. Do pogłębiającej się modlitwy, czyli intymności z Bogiem. I znacie się, rozumiesz? Budzisz się w nocy na siku i czujesz w ogóle, jak cały twój dom jest napełniony namaszczeniem i Duchem Świętym, rozumiesz? Stamtąd się już nie wychodzi, mówiłem. To już się zatraciłeś, lecisz jak Henok, rozumiesz? Może znikniesz, może coś się zdarzy. Może Bóg cię użyje, ale w zasadzie już ci też na tym coraz mniej zależy, bo wiesz, że wszystko nie jest z ciebie, tylko z Boga. I Bóg sobie przygotowuje to naczynie, tak? Żeby później dla Boga nie ma problemu użyć. Bóg krzyknie, to kamienie będą wołać i ludzie będą zbawieni. I cuda się zrobią. To nie ma problemu z tym w ogóle. Nie ma spinki żadnej. Bóg powołał cię do intymnej relacji z Bogiem, do gorącej relacji z Bogiem. Ja nie wiem. Czasem mam wrażenie, że ludzie uciekają od tej relacji albo zrobią coś złego i myślą, że Boga stosunek się zmienia do nich. Jeśli ty zrobisz coś złego, to alleluja. Bóg przyjdzie tam do ciebie, rozumiesz? Z troską, ze współczuciem. Jego miłość nie ustaje. Na ile jestem silną jednostką, czyli na ile mam wiarę silną. Na ile jestem świadomy Chrystusa we mnie. Na ile jestem świadomy tej rzeczywistości dookoła. Na ile wiem w ogóle, co mówię. Bo jak nie mamy, bo każdy człowiek jest tak stworzony, że on potrzebuje jakiejś bliskości z czymś. I jak nie masz bliskości z Bogiem, to będziesz miał bliskości z bałwanem albo bliskość gdzie indziej. I się pogubisz. Będziesz w ludziach lokował różne rzeczy. Będziesz ciągle szukał jakichś różnych rzeczy i ciągle nie będziesz czuł się spełniony. Gdzie jest spełnienie małżonka i żony? Wiesz, gdzie? W łóżku. <clears throat> I masz z łóżka nie wychodzić z Bogiem. A po co wychodzić z łóżka? Przecież łaska jest.
A po co sobie jakieś ciężary nakładać? Jak można z łóżka nie wychodzić i budować w łóżku zaufanie do Boga coraz większe. I tak, każdy jest z nas inny. Każdy ma inne namaszczenie, dary i tak dalej, tak? Ale Bóg nie ma względu na osobę i Bóg przez krzyż Jezusa w ogóle to jest jedyna rzecz, jakiej On pragnie. Inne rzeczy to wszystko z tego wyłażą. Im bardziej gorąco jest w łóżku, tym człowiek szczęśliwszy w życiu. I Bóg ma cię na nowo i On pragnie, rozumiesz? On ma cały czas intensywne pragnienie bycia z tobą, rozumiesz? <clears throat> A my tak możemy robić, że wiecie, trochę z Bogiem, no trochę jednak w świecie, trochę tam, trochę tam. A po co? A po co to robisz? Całym sercem. Jezus dał całe serce. Pokazał to na krzyżu. Amen. Tak? Więc daj całe serce Bogu. Bóg cię ukształtował, wiesz, On w ogóle wszystko zna o tobie i On wie lepiej, tak, jak cię poprowadzić, tak? A poza tym Bóg jest życiem. Rozumiesz? Drugi człowiek nie jest życiem. My jesteśmy wbici, rozumiesz? Jak latorośle, rozumiesz? W ciało Chrystusa i wzajemnie się zasilamy, tak? Ale apostoł Paweł jak był zasilany? Często był na zgromadzeniach, czy często był w więzieniu? Musisz to też duchowo rozumieć, jak to jest. To znaczy, że jak teraz jutro pójdę i pojutrze do kościoła, to jestem zasilany? <laughs> No to tak nie jest właśnie. Na to składają się też inne elementy, jakie ty masz powołanie indywidualne, bo powołać imiennie cię Bóg powołał, tak? I wszystko jest możliwe tego, który wierzy. Jeśli masz otwarte, szczere serce, to wszystko jest możliwe tego, który wierzy. Rozumiesz? Bo są takie slogany. Musisz mieć kościół. O, nie możesz w pojedynkę. O, Bóg nie daje większych ciężarów niż można unieść. Takie, a to Biblia w ogóle co innego mówi tak naprawdę. Bo w dziejach czytam, że dał ciężar większy, tak? Do niedoniesienia, byśmy nie polegali na sobie, tak? Albo że Bóg nie może użyć jakiegoś człowieka, wiesz, jak on sam jest z Bogiem, tak? Chodzi z Bogiem. A czemu nie może? A co powiedział Jezus? <clears throat> Wszystko możliwe dla tego, który wierzy, tak? Wszystko? Jak Bóg może użyć kamienie, tak? To czemu nie może użyć pojedynczego człowieka? Chodzi mi o, wiesz co, o ci powiedzieć? Że sloganów jest dużo, utartych sloganów, rozumiesz? A ile ty masz żywej relacji z Jezusem? Ile wylewa się z ciebie chwała, rozumiesz? Bo zwiedzenie narasta i coraz większe zwiedzenie będzie w ogóle w Kościele i odstępstwo na świecie w ogóle też, zło. I Bóg może użyć sobie nawet paru ludzi, wiesz, paru Eliaszy sobie weźmie i oni będą uniżeni, Bóg ich przygotuje sobie i po prostu to tak, raz, dwa, trzy, cztery i koniec. Co to jest w ogóle dla Boga?
Chwała się ma wylewać z nas. Ale kiedy ta chwała się wylewa? Jak się napnę? Nie. Po prostu patrz, jak jest żona, nie? No to żona po prostu jest napalona na męża i mąż na żonę po prostu. To jest, wiecie, to jest... Iskry lecą, tak? Iskry w łóżku lecą w intymności, w bliskości z Bogiem. Bliskość to siła. Poza tym mówię, że jak ty masz bliskość i to codzienną relację. O, nieraz się nie chce. No nieraz się nie chce męża, żonę, wiesz. Nieraz nie ma tego takiego, wiesz, wow, nie? Ale ja wtedy napieram na przykład, rozumiesz? Napieram na Boga. Bo wiem, że Bóg napiera cały czas na mnie. Cały czas. I to nasz wzrost w Bogu to jest siła. Że ty wiesz, że to już ciebie nie jest w stanie nic zatrzymać, rozumiesz? A nie dlatego, że jesteś taki cielesny, tylko dlatego, że tak już znasz Boga, rozumiesz? Nie jest w stanie ci nic zatrzymać. I ja mam wrażenie takie, może się mylę, ale że się ludzie wstydzą bliskości z Jezusem. <clears throat> Nie wiem, nie wszyscy na pewno, ale to tam jest fundament. U stóp Jezusa. Rozumiesz? Bo Jezus też u twoich stóp jest czasami, jak ci służy, przez swojego Ducha Świętego. Ten Król Królów, kochany nasz, potężny, tak? I to jest twoja siła. I tą siłę wtedy możesz użyć w świecie, możesz użyć będąc gdzieś z jakimś bratem albo siostrą. Tym usłużyć możesz, tak? Ale tego nabywasz w relacji z Bogiem. I wiecie, to jest, jak mówię, nie zawsze się chce, ale to jest też trening. Choć wiemy, że to jest miłość, tak? Coraz większa świadomość siebie w ogóle, wiesz. Siebie, nie? Pokój, wiesz, jaki wtedy jest? Pokój jest. I trwanie w słowie, rozumiesz? Po co ja mam w ogóle myśleć w ogóle o czymś, jak ja sobie biorę jakiś werset, zamykam, dziękuję i idę sobie z 3 godzinki o tym wersie myślę sobie. I mówię ci, przyjdzie Duch Święty, będziesz go po prostu, będziesz go odczuwał cały, rozumiesz, chłonął. I to nie będzie od czasu do czasu, tylko już tak będziesz kołdrą przykryty w tym łóżku, rozumiesz, że już stamtąd nie ma możliwości wyjść. No bo gdzie, po co wychodzić? Gdzie wychodzić? Gdzie wychodzić? Jak świat leży w mocy złego, gdzie wychodzić? W sensie mówię sercem otwierać jakieś rzeczy, tak, tego świata.
Gorący jest Jezus. Jezus jest gorący dla ciebie. I właśnie po to nas odkupił. I jemu przykro jest, jak my gdzieś w ogóle robimy się tacy, wiesz, niedostępni. Odkupił nas na krzyżu, a my tacy niedostępni, jesteśmy tacy religijni, że ten... Nie, po prostu sercem kocham Cię i wiesz. Jesteś synem, jesteś na obraz Boga. No nic. Strzeż serca, tak? Nie zatwardzaj go i go po prostu... Daj się smyrać Bogu, daj się pieścić Bogu. Bóg chce się rozkoszować Tobą w ogóle. Jesteś Jego cytryneczką, wiesz? Jesteś gołębicą, rozumiesz? Jesteś przepiękny dla Boga, rozumiesz? On jest rozkochany w Tobie, rozumiesz? Na maksimum tak rozgrzany jest, rozumiesz? Wiesz, jaka potężna jest miłość, po prostu cały czas chce nawiązywać z Tobą kontakt Bóg. A później przez Ciebie innych dotykać, rozumiesz? Innych. Innych. A nie jakieś działactwa, jakieś inne rzeczy. Nie. Normalna romansik, romansik. Romansik. Jesteś piękną panną młodą. Jesteś żoną, jesteś piękną panną młodą. Kocham Cię, Jezu. Wiesz jak? Niech te mury padną i niech nawiązują się relacje w ludziach, we mnie i w innych ludziach, coraz bliższe z Jezusem, bo to o to chodzi, kochani. Jak te dwa serca się złączą, to po prostu tam już idą iskry, rakiety lecą z tego, rozumiesz? Rakiety. Ty w ogóle już nie interesujesz się, czy masz być gdzieś na grupa, w kościele, w pracy czy coś, tylko już jesteś tak zakochany w Bogu, że w ogóle straciłeś rozum dla Niego, rozumiesz? Zakochani się całują, a nie dużo gadają. Nie bądźcie wielomówni jak poganie. I idziesz w ogóle i Duch Święty cię prowadzi, bo to nie ty sam się prowadzisz, Duch Święty cię zaprowadzi tam gdzie, a nie, że ty tam sobie coś ustalasz harmonogram dnia. Duch Święty. Już wtedy masz takie zaufanie do Boga, że mówisz cokolwiek, gdziekolwiek mnie wsadzą, poślą w ogóle, to ja i tak siądę sobie na krzesełku, czy tam na ziemi, gdzie będę, i ja mam bliskość cały czas z Panem. Się budził i będziesz czuł blask nieba w ogóle na twoim duchu, rozumiesz? Się modlił, niebo się zagnie, wow. I idziesz, rozumiesz? Jesteś szczęśliwy. Wiesz, kiedy szczęśliwy jesteś? Do wolności, kochani, nas Bóg powołał. Do wolności. Chwalebnej, rozumiesz? Chwała i wolność, rozumiesz? Latać jak orzeł, rozumiesz? Wiesz, kiedy jesteś szczęśliwy, jak jesteś wolny, rozumiesz? Wolny od ludzi, wolny od opinii, wolny co pomyślą, wolny od wszystkiego, rozumiesz? A dlaczego? Bo masz świadomość, kim jesteś coraz bardziej i świadomość Boga. Jego w ogóle stosunku do twojej osoby. Wiesz, jaki jest jego stosunek do twojej osoby?
Gorący, namiętny. Bóg ma gorące, namiętne pragnienie. Jego serce płonie, płonie, <laughs> gdy cię widzi, rozumiesz? I to jest ten Bóg, który stworzył niebo i ziemię. Daje dech wszystkim ludziom. On bez jego zgody się nic nie dzieje. Zatrać się w tym. Bo jest służba sprawiedliwości, czas chwały, nowe przymierze, że mają i będą dziać się rzeczy w ogóle, jak się nam nie śniły. Czego oko nie widziało, tak? Zakochaj się w Bogu, a nie w człowieku. Czego oko nie widziało, a Bóg resztą się zajmie. Ani ucho nie słyszało. A widzisz, a jak jesteś zakochany, to słyszysz i widzisz rzeczy te, którzy nie zakochani nie słyszą. Czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało. I serce, tak, to przygotował Bóg, jest przygotowane, tak? Masz pragnienie, wiesz jakie? Jak najlepiej zmartwychwstać chcę tylko, rozumiesz? To jest mój cel w ogóle. Jak najlepiej zmartwychwstać. Powołany, by walczyć o utraconą chwałę. I jedziemy, Ojcze! Żadnych barier przed Bogiem, ok? Z każdej strony zwyciężam. Jestem pogodzony ze sobą, ze wszystkim, co mam w sobie, w ogóle w moim życiu. I to jest wolność. I wolny człowiek to jest szczęśliwy człowiek. <laughs> Coraz bardziej wolny, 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 wolny. No i tyle.